Cześć! Z tej strony Artur Gawor, twórca wydanej i rozwijanej od 2019 roku licytacyjnej gry blefu Arcanon. W tym filmiku w ciągu 100 najbliższych sekund przedstawię Wam najważniejsze informacje na temat tego właśnie efektu mojego hobby. No to lecimy!
Okay, let's go.
Arcanon to tytuł posiadający dwa niezależne tryby rozgrywki. W trybie karcianym gracze w ciągu jednej rundy starają się zdobyć jak najwięcej punktów, podczas gdy w trybie planszowym najzwyczajniej w świecie wyeliminować konkurencję. W trakcie rozgrywania każdej rundy gracze biorą udział w 5 licytacjach, w czasie których próbują zdobyć nagrody poprzez wygranie licytacji albo złapanie oszusta. W zależności od trybu gry nagrodą może być zdobycie kości, z której pod koniec gry czerpie się punkty, albo rzucenie zaklęcia, którym możemy rozbroić przeciwnika. Walutą używaną podczas licytacji są punkty pozyskiwane przez karty ze wspólnego zestawu kości. Na początku każdej rundy, przed wykonaniem rzutu, gracze przy pomocy tychże kart potajemnie decydują, z których kości będą korzystać w czasie kolejnych licytacji. W grze istnieją dwa typy kart. Karty zakryte służą do pozyskiwania punktów używanych w trakcie licytowania oraz przerzucania kości albo sprawdzania, czy licytujący gracz nie blefuje i jest wypłacalny, oraz karty odkryte, które pozwalają zmieniać wynik na kościach w sposób kontrolowany, albo podglądać zakryte karty, albo w wariancie rozszerzonym wpływać na rozgrywkę na różne sposoby. I to by było na tyle. Licytacja, manipulowanie kośćmi oraz blefowanie. To fundamenty Arcanona. No, chyba że odważysz się zagrać w wariant rozszerzony, ale to wymaga zgłębienia zasad programowania zaklęć, a to już nie lada wyzwanie. Więcej informacji na temat Arcanona i mojej działalności znajdziecie w linkach w opisie. Na razie!